Hello, hello, widzowie, w dzisiejszym filmie będziemy oceniać teenz ostatni dzwonek. Lecimy. Powiększę sobie. Ej, ciekawie. Ciekawie się zaczyna.
Myślę, żeby urwać się. Chodź ze mną też, dziś możemy tańczyć cały dzień. Chodzę do szkoły, widzę spojrzenia w korytarzu. Dziś w końcu zobaczę każdego z moich przyjaciół. Pierwsza lekcja WF, gramy w siatę, robię serw. Wszyscy wokół w szoku, kolejny wygrany mecz.
Skacze mi puls, ten na
Ej, ciekawe. Ciekawe, już od razu Gawronek jedzie. Gdzie już jest tutaj. A nie, okej. Już tu jest włączone dużo emocji.
Okres znowu piłę. Ona mi puszcza oczka z przedniej ławki, to jest miłe. Zamknięty w czterech ścianach, nic totalnie nie zmieniłem. Dopiero jak będzie ostatni dzwonek, to odżyję.
Może to był znak, byliśmy razem w szkole, a teraz tylko w snach. Z tobą widzieć, jak się zmienia i wiruje ciągle cały mój świat. Czułem dużą radość, jak siedziałem z tobą w ławce. Ściągi i ploty pisaliśmy sobie na kartce. Ty znasz mnie, gdy głowa pełna zmartwień, wiedziałaś, co powiedzieć i smutek znikał na zawsze.
Słychać już dzwonek, w głowie mam ten dźwięk.
To jest ogólnie, widzowie, teenz ostatni dzwonek, tak jak wam już mówiłem, ale też jest, będziemy już dzisiaj nawet albo jutro, bo nie wiem, jak się wyrobię, będzie odcinek next oceniania właśnie Gen Z, ostatni dzwonek.
Książki na stole, wokół głośny śmiech. Gdzie weekend jest, już myślę, żeby urwać się. Chodź ze mną też, dziś możemy tańczyć cały dzień.
Piątek ostatni dzwonek. Czekałem na to chyba ze 100 lat. Z ziomalami łapię moment. Nie możemy narzekać na pomysłów brak. Jest piątek ostatni
No, refren się zapowiada genialnie.
dzwonek. Wpadaj do nas po szkole. Piątek ostatni dzwonek. Z ziomalami łapię moment.
Plotki o chłopakach i przygody z moją psia wsi. Odwzajemniona miłość i żarty z ostatniej ławki. Ciągłe życie chwilą, jestem wrzucony do szafki.
No widzowie, powiem wam szczerze, najlepsza zwrotka chyba była i Gracjana, i tego Gawronka.
Bardzo nie popatrzę, chcę żyć życiem jak z bajki.
Czy Gawrona.
Wróci wspomnienie do Wakacji, różnych odpałów sytuacji.
Planowanie, jak wyrwać się z lekcji, głośne przerwy, myślenie o wakacjach to niespodzianki, prezenty. Dziecinne żarty, kto rzuci dzisiaj najśmieszniejszy. Teraz jest pięknie, a już tęsknię za tym wszystkim, wierz mi.
Słychać już dzwonek, w głowie mam ten dźwięk. Książki na stole, wokół głośny śmiech. Gdzie weekend jest, już myślę, żeby urwać się. Chodź ze mną też, dziś możemy tańczyć cały dzień.
Piątek ostatni dzwonek.
Ej, tam było właśnie, że coś tam nakleją i tak w bajkach, różnych filmach jest, że się kimś, kogo kocha i wtedy to jest, więc to jest genialne, że oni też to tak wymyślili.
Czekałem na to chyba ze 100 lat. Z ziomalami łapię moment. Nie możemy narzekać na pomysłów brak. Jest piątek ostatni dzwonek. Wpadaj do nas po szkole. Piątek ostatni dzwonek. Z ziomalami łapię moment.
Okej, powiem wam tylko tyle. Piosenka jest bardzo fajna, oceniam ją taki 10 na 10, moje pierwsze 10 na 10. No, postarali się. Nara. A i napiszcie, czy kogoś znacie z Teens.